Dzisiaj mamy siódmego grudnia, a więc czas otworzyć siódme okienko w kalendarzu adwentowym od N B A Topps. Dajcie znać, czy wy coś otwieraliście, y, z tej zimowej edycji, jak czy jakiś kupiliście kalendarz adwentowy, może tego Megaboxa. Ja niestety na Megaboxa się nie załapałem, ale nie ma tego złego, bo kalendarz adwentowy póki co oddaje naprawdę fajne karty, ale zobaczmy, co będzie w dzisiejszej paczce. Będzie jakiś autos, może jakiś limit? Nie mam pojęcia. Peyton Watson, Jamal Murray, Bronny James junior i uwaga, co to może być? Asan Newell, rookie. No, fajnie, bo karta rookie. Zobaczmy, co będzie dalej.